Dobra, lecimy od tego głupiego YouTube'a, kurde. O, coś tutaj leży. Co my tu mamy? Synu, nie przeszkadzaj sobie. Lecimy daleko od głupiego YouTube'a. Kurde, wyzywają mnie w filmach, w komentarzach. Dobra, trzeba sobie odpocząć. Lecimy na rajską wyspę? Co tutaj mówicie? Nie słyszę was. Dobra, synu, nie przejmuj się, my sobie grzecznie lecimy. Ła, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Katastrofa! Das ist Katastrophe! Spadamy, synu, trzymaj się zabawki, dobrze. A, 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 spadamy. A, co tu się dzieje? Widzę trawę. Drzewa. A! O, a ty, Janusz? Czemu? Co ty chcesz od mojego dziecka? Ja, Janusz! Zo- zostaw! Nie rusz! Janusz! Janusz! Nie! O, o, co, co tu się wydarzyło? Ha, halo? Obrazki mojego dzieciocha. Ale jestem głodny. Miau. Może ktoś jeszcze przeżył? Ha, o! A! Ktoś przeżył! Dobrze, więc skoro nie jestem taki samotny, to damy radę w tej wspólnej przygodzie, prawda?
No, to jest inna odmiana Hawaii.
Tak, więc jak się nazywasz, tajemniczy przybyszu?
Janusz z dupy broni.
Tak, dobrze. Więc to jest Janusz i będziemy dzisiaj, yy, no, yy, no sam nie wiem, wylądowaliśmy yy, przez wypadek. Jakiś down zabrał mi dziecko. Jest zapewne z tego zadowolony, dobrze, więc na razie będziemy niszczyć walizki. Yy, nie trafiłem w walizkę.
To
O.
najciekawsze zajęcie w tej grze.
Tak, rozwalenie walizek. Yy,
Świetne.
tak. Będziemy teraz zdobywać walizki, będziemy o nie walczyć yy, z samolotem. Dobra, więc na razie trzeba jakoś rozgarnąć się w terenie.
Dobra, chodź, idziemy gdzieś. Masz już pozbierane trochę?
Mm, nie, bo, bo... Dobra, idziemy.
No.
<laughs>
Za dużo, więcej walizek.
Po, po co mam coś gadać, skoro możemy iść? A, ba!
Dokładnie.
To był finisher. No, to dokąd chcemy się wybrać?
Na razie nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ja wiem tylko jedno, że jest tutaj dużo królików.
Dobra.
Aha, jesteśmy niedaleko statku.
Ale jakiego statku?
Tego takiego na wodzie.
O, dobra, to co ty na to, że na razie z- zamieszkamy tam na brzegu?
Może być. I tak nas...
Znaczy nie to, że zamieszkamy, tylko sobie jakieś ten... No to na razie chodź tam, pozbieramy tam, bo tam jakieś, y, jakieś batony i tak dalej, jakieś fanty leżą. Tam wszystko leży, więc na razie się tam wybierzmy po jakieś itemy i tak dalej. Dużo gadam.
Nie, nie, jakoś to będzie.
Da, da się przeżyć.
No na razie jesteśmy tylko do połowy ciała zalani krwią. Siekierę także mamy w krwi, którą znaleźliśmy w brzuchu martwej kobiety.
I w ogóle y, chyba jestem ciem... Chy, chy, czy, chyba jestem ciemnoskóry.
Nie, chyba tylko na pewno.
A, to super. Dobra, płyniemy. Może rekiny mnie nie zeżrą.
Rekin za tobą płynie.
Odgłos pływania. <laughs> Odgłos płynięcia. Odgłos płynięcia. Ale no, wylądowaliśmy na całkiem ładnej wyspie.
No.
Halo, nie mogę płynąć, co tu się dzieje? Koralowce mnie złapały za nogę. O, słychać, że na pewno będziemy mieli dzisiaj ładną pogodę, idealną na... No to są nasze wakacje, tak?
A tutaj y, oni wiedzieli, że tutaj wylądujemy i nam już dali tutaj łódkę. O, tam jest misiu, tam widziałem, misia widziałem, tak?
Jakiego misia?
Tutaj, patrz, misiu, misia nam dali, żebyś mógł się podprzytulać w nocy.
Ja chyba nie chcę.
Chodź, patrz, misiu.
A, czyli tutaj mamy ogólnie zamieszkać, tak?
Miś Bogdan.
<coughs> A, dobrze, dobrze, no to idealny nam domek wybrali, a nasze dziecko y, jest po prostu w innym tym.
O, gościu się suszył.
O, tutaj ktoś chyba nie wziął sobie olejków do opalania, a się opalał.
No, w zamkniętym pokoju.
Ona, o, tutaj chyba widzę jakiegoś, kurde, ciekawego kolesia. No dobra, ale... No.
No, także tak.
No. Zrobimy sobie może lepszą siekierę, czyli patyk, to i to. To zrobimy, bo, bo możemy. Chodź na razie na brzeg, zrobimy sobie jakieś ognisko i tak dalej.
Widzę rekiny.
Co?
Widzę rekiny.
Gdzie?
Na brzegu.
A, to takie te... A, to na pewno są jakieś atrakcje.
A.
Przytul rek...
Jest selfiaka można walnąć, nie?
Przysz... No, no, pewnie. Selfie z rekinem, o ile żółwi. Pierwszy żółw is dead. Drugi żółw is dead.
Ale plastikowe są pewnie.
No, to, to jest sztuczne, więc z nimi, z nimi się można bawić, tak? Ale skorupę mi dali całkiem fajną. Całkiem fajną. No, zobacz, jaką mam tarczę.
No zobacz. Den, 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 den.
Dobra.
Mogę nią bić?
Ja się bawię z rekinami.
Patrz, patrz. Jep. Jep. O, a tu na pewno jest jakiś kurde sztuczny grób, żeby nabrać fajnego klimatu dla wyspy, tak?
A tam jest skrę...
O, to zaraz, bo, poczekaj, bo to są jakieś zdjęcia.
skręciłem.
Y, tu jest jacht, ten jacht. Czyli ktoś tutaj... A, czyli tutaj specjalnie ten jacht tutaj przy... A, specjalnie tym jachtem tutaj przypłynęli dla nas.
Mówiłem.
No, to już wszystko wiemy. A żeby, kurde, nam nie przeszkadzać, no to się gdzieś na jakąś tą wycieczkę wybrali albo coś. A ten grób to jest tylko dla ozdoby, żeby nadać fajnego klimatu, że wyspy i tak dalej, to tropikalne.
Ja już widzę, drzewa latają.
No.
Walne.
Tylko ponoć to są rasiści, no bo ja jestem czarny, a oni są biali i mnie wyzywają i w ogóle rasiści to co ponoć, ale, ale mam białego kolegę, więc się na pewno dogadamy. Coś ty już postawił, że trzeba trzynaście loksów.
Drzewo, nie.
No, drzewa w ogóle. Ja już ścinam drzewa, bo to jest w końcu survival, tak? Wycieczkę survivalową sobie wybraliśmy. Tak, aby się nie nudzić. Nasz syn na pewno do nas potem dołączy. Nasz syn na pewno potem do nas dołączy. Nie będzie się nudził. Na razie zapewne z, ze swoimi jakimiś rówieśnikami czy coś bawi się. Na pewno więcej dzieci tutaj przyjechało. Bo to wszystko było planowane, ten wypadek i tak dalej, nie?
Potem ale... No.
A.
Oni to zaplanowali dla nas.
A, no to świetnie. To sobie zbiję krzak. Nie wiem, nie wiem.
Dobra, trzy loksy.
Już lecą. Poczekaj.
Ja?
Leci! No leć! Leć! A! Stałem przez chwilę na spadającym drzewie.
I co, wygodne?
Jej, jestem w domu. Halo.
Jeszcze zdążył skoczyć debil.
Drzwi się nie otwierają! Nie!
Ale drzwi są z tej strony.
A.
<laughs>
Nieważne. I to ja chcę ukroić re- łeb rekinowi. Poczekaj, zrobimy, wiesz co, to gówno na trofeum, nie?
No.
I sobie rekina powiesimy, bo mamy centralnie obok. To gdzie to jest tylko? To jest head trophy. Dobra, i postawimy je oczywiście od zewnątrz, żeby nas wszyscy tutaj wyspowicze się bali. Bo to, to my tutaj musimy być tymi najlepszymi, tak? Dobra, głowa. O! Janusz, zobacz. <laughs> Żarłacz biały. Drugą też. Na co to jest? Na co to jest?
Fajne.
A. A, to skoro fajne, no to fajnie.
Osiem sticksów, dobra.
Na pewno od... Nie, no to był zły pomysł. Ale do, co, do czego to w ogóle służy? A czy mogę rozwalić krzyż? Nie. Byłem ciekawy takich rzeczy. Ale takie sticksy, że takie chipsy, czy takie sticksy, że takie patyki?
Yy, chipsy.
A, no to na pewno gdzieś tutaj znajdzie się jakiś sklepik dla turystów. Halo, już zbudowałeś. No więc co to jest? Przypomina mi to trochę karmnik dla ptaków. A co, co to jest?
Yy, ten... Yy, doniczka.
A tam jest ziemia. Halo. Ptak! Odgłos ptaka.
<laughs> Odgłos umierającego ptaka.
<laughs> No. Odgłos mewy. A, dead. Hmm, ucieka. Yy, to nie ja pobiłem się z domem.
Nie. To ono zaczęło.
Ja zanurkuję. Plum. Bo trochę się ubrudziłem w ketchupie. Ze sticksów.
<laughs>
Bo w końcu tutaj, bo w końcu to jest wszystko bezpieczna podróż. Więc to jest wszystko zaplanowane i tak dalej. A te ptaki to są zapewne sztuczne, tylko żeby był fajny efekt i dlatego ja biję. Prawda?
Pewnie.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Da. Raz, dwa, trzy. Dobra. Damy sobie pióreczka tutaj. Jedno, drugie, trzecie. Bo to są sztuczne piórka, tak. A ta siekiera jest ciągle we krwi, no. Znaczy w ketchupie. Znaczy się. A, ptasior! Ptasior!
Mewa.
O, halo! Tam widzę, tubylcy! Tubylcy! Halo, tubylcy!
Gdzie?
No tam są. Halo. Mateusz, idę się przywitać. Tubylcy! Cześć! Jak masz na imię? Magda, a! A! Nie bij, ja, ja wiem, jesteś rasistką, tak? Tak, Magda? Magda, spokojnie, Magda. Dobra, Magda. O, la, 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 la. Chodź tu, Magda. Bierzemy cię dzisiaj na noc do siebie.
<laughs> Ty, ona zmieniła postać, to nie jest już Magda.
A co?
Ona się zmieniła, po... rzuć ją.
Nie, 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 ja ją dopiero w domku rzucę. Hop! Gdzie ona jest? Magda! Czemu wypadłaś poza dom? Magda, Magda, ale ty masz do, głęboki odbyt.
Ty, patrz, uwaga, helikopter.
Nie ruszaj jej.
To już nie jest Magda.
<laughs> A to teraz to już nie jest Magda. Dobra, spalić ją na stosie.
No, no to pal ognisko.
Spal ją. To, nie, to, to była Magda. A to teraz jest Magda. To ja chcę nogę.
Noga.
Zobacz, noga Magdy. Chcesz, chcesz obgryźć paznokcie?
Piąteczka.
Moje.
Zarąbał!
A jak to się robi? Eee, eee, zabrał mi nogę. <laughs> Au, nie bij mnie nogą. Noga Magdy. Dobra, o, jakieś tutaj mam mięso. Czekaj, bo skoro mamy się bawić w taki survival prawdziwy, to trzeba jakieś mięso mieć. Dobra. A ogólnie to idę jeszcze ściąć trochę drewna. Zrób jakieś fajne projekty jakiegoś czegoś.
Czekaj, bo kostki chcę zebrać jeszcze.
Ty tam wiem, że ty tutaj jesteś ogarnięty w takich rzeczach. Więc zacznij coś tam, jakieś projekty.
I like this.
No nie! Zmęczę... Odgłos zmęczenia! Dokładnie. Trzeba sobie... A dobra. Obejrzmy, obejrzmy książkę, bo jakąś tam książkę synowi obwaliłem, więc trzeba sobie zobaczyć, jaka to jest.
Odgłos duszenia się wytchnięciem.
Nie, jednak nie. Syn jednak nie ma ciekawych lektur. Myślałem, że babka w szkole mu da coś ciekawszego.
A tu będzie dużo patyków.
Aż zakaszlę. <coughs> Chyba dżumę złapałem z tej wyspy.
Kaszel palasza.
Nie, nie, nie. Ja nie palę, przyjacielu. Lemachoń. Dlaczego jestem cały w, w jakimś gównie? Halo, w czymś czarnym jestem. Patrz.
Jesteś czarniejszy niż zwykle.
No. Coś się, coś się popsuło i jestem cały czarny. A my już mamy piętnaście minut nagrania. Jest świetnie. Dobijemy gdzieś tak do trzydziestu albo dwudziestu pięciu. Spokojnie, z The Foresta też będą solo odcinki, czyli bez tego pajaca.
Bez Janusza.
W ogóle ile ja tego drzewa już naciąłem? O Helena, no to wszystko lata na boki.
Ja szukam patyków.
Dobra, poczekaj, bo trzeba tutaj B. B jak bakłażan. No i bierzemy jakieś z dwa logholdery. Dobra, jeden logholder, drugi logholder.
Masz może skorupę żółwia?
No, mam.
No to się akurat przyda.
Ale tam jest jeszcze jedna, przecież tam leży na, na tym. Na plaży. Ale oczywiście chodzi ci o tego sztucznego żółwia.
No.
A, no to tam leży na plaży.
A, właśnie przede mną zniknęła.
<coughs> No Jezus, ta dżuma naprawdę. Dżuma nie oszczędza.
Aha.
Kalinka, kalinka, kalinka buduje.
No, dzięki za darmowe żarcie.
E, aha, a zjedz. Na zdrowie. Udław, udław się tym.
Na chor... <laughs>
Do, do, dodałem tam trochę bąków.
Suszarkę zrobię. Miam. Dobra, suszareczka.
Bąki Kasperka? <laughs> To się wytnie, to się wytnie.
<laughs>
Bąki Kasperka? <laughs> Przepraszam.
Kasperek na pewno nie będzie tego oglądał.
Nie, on tego nie będzie oglądał. Dobra, to, to, to nie przepraszam, żartowałem. Już jest kijów, no. Świetnie, świetnie. Mamy idealną miejscówę. Czemu potrzeba dwóch skorupich żółwi? Skorupich żółwi!
Potrzeba jednej.
A, to, teraz już jednej, ale były dwie.
Nie.
Popsułeś coś?
Nie.
Co żeś zrobił?
Nic nie zrobił.
A tak, kupę zrobiłeś.
Kupę sobie się.
Nie, nie rób tego.
<laughs>
Rozumiem wszelkie patologie, ale nie tę.
O Jesus.
Wiesz, że niedługo będę miał sto subów?
Co będziesz miał?
Bo już jestem blisko stu subów i niedługo je będę miał.
Mm.
No.
Ciekawe, ile jest prawdziwych subskrybentów.
No wszystkie, no stary.
Czy ja coś mówiłem?
Nie, no. Stary.
Ja nic nie mówiłem. O, tubylec? Nie, wydawało mi się.
Jakiś frajer. Podszywał się.
O, to trochę tego drewna tutaj jest.
O! Tam mają bazę koledzy.
A.
Idę to sprawdzić.
Ale co, że ci sztuczni tubylcy, czy ci prawdziwi?
Nie wiem. Zapytamy się, chodź.
Nie no, domki to zapewne ci prawdziwi. Nie, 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 bo już się, już się ściemnia, a pierwszą noc trzeba przespać, bo po ciężkiej podróży samolotem jesteśmy.
No, ale... No tak. Dobrze.
Rano ich zapytamy. W ogóle jaki mamy plan dnia i tak dalej, nie? Kto nas tutaj będzie oprowadzał po wyspie?
Jakie, jakie rozrywki dla nas przygotowali?
No, zapewne coś ciekawego.
Oby.
No, zobacz, ile już mamy drewna w ogóle przygotowanego.
Świetnie.
Wszystko jest rozplanowane. O. Walizka. Odgłos walizki. Poczekaj, bo jeszcze sobie upiekę mięsa.
A to tutaj połóż po prostu na tym. Aha, patrz, jaka tu jest tekstura zarąbista. Mówiłem, że to sztuczne. Chodź zobacz.
Co?
Patrz, sztuczne. Popatrz od tej strony na głowę rekina.
No, dokładnie, to jest sztuczne. No, mówiłem, my nie jesteśmy źli, my nie maltretujemy zwierząt. No halo, to nie jest doniczka, tutaj nic nie rośnie.
Chodź, patrz.
Nie, poczekam na jedzenie. Aaaa!
<laughs>
Ogień jest jednak prawdziwy!
Co za człowiek. Ej, bo chodź.
A no tak, sa sami go rozpaliliśmy, no tak.
Bo tubylcy tutaj przyjdą.
Zjadłem za dwóch, chociaż... Dobra, chodź. A mogę spać z sobą? O, idealnie.
Tak.
Chodź. Mry, mry.
Mru, mru. Hał, hał.
Dobra, zapiszemy to na slocie piątym. Bo na pierwszym mamy tam, no, dzikie rzeczy. Ciemno.
Mhm. Dobra, chodź, idziemy zapytać tamtych, czy...
Czekaj, bo jeszcze jest ciemno. Niech się chociaż troszeczkę to zjaśni. Bo będą nas jeszcze wyzywać, że ich obudziliśmy. A tego, a tego byśmy nie chcieli, tak?
Spoko. To ja idę się pobawić z mewami.
Nie chcemy już w pierwszy dzień mieć problemów z tubylcami.
Jeszcze. Dobra, chodź, idziemy.
Daj mi jeszcze ściąć jedno drzewo.
Już się na pewno obudzili.
Nie, bo wiesz, chcę już zapełnić te wszystkie te trzy. Chyba że przyjdą tubylcy i nam to zapieprzą i sobie zbudują więcej domków. Łap na twarz.
Tam.
I możemy iść, tak.
Nie, jeszcze jedno. Halo, jeszcze jedna deska.
Natalka. Gdzie jest Natalka?
To się wypipa. Pip! O, odgłos pipa. Nie. Odgłos pipa. O, odgłos pipa.
Nie, nie wierzę w ciebie.
Miau. Miau. C. To jeszcze co ugotuję ran, porannego kotlecika.
Gadasz.
O nie! Słychać złych ludzi, którzy wiercą, skrzywdź ich.
Czekaj, idę ich krzywdzić.
A dobra, już nie. A, znowu się palę! No nadal się palę, halo, przecież wyszłem do wody.
Muszę się zanurzyć cały. Dobra, chodź. Idziemy do...
Czekaj, bo już mi się mięso skończyło. Am. Dobra, śniadanie jest opieprzone, to idziemy teraz. A tam leży, poczekaj, bo tam leży jedna kłoda.
Ja się zjadłem dwoma...
Dwie nawet leżą. Kłody chodzą po drzewach. Dobra. To gdzie oni są?
No, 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 chodź.
A, tak jeszcze z dziesięć minut sobie nagramy i będzie.
Tak.
No to, to gdzie oni mieszkają?
No, tutaj mieszkają.
O nie! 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 Ja będę robił nie, bo wtedy nie słychać y, szumu. Nie! To są dobre?
To nawet nie działa, jak zatykam mikrofon, nie?
Zjadam wszystkie jagody, frajerze. E!
A wiesz, że to są takie dobre.
Jedne miały raka.
<laughs>
No to szybko zapytamy ich i kończymy odcinek, tak?
Tak.
O, to, to, o tutaj też są amki. Am, am. Skąd oni mają tyle dobrych jagód?
Dzień dobry.
Jest tu ktoś?
Halo.
Halo? Halo? Halo, jest tu ktoś? Żywy lub mar... Ty to słyszałeś?
Chyba ktoś jest. Chyba ktoś jest.
Uciekamy!
Obudziliśmy ich jednak.
Obudziliśmy jakiegoś tubylca. A, mówiłem ci, nie chodź z rana!
Ej.
Mówiłem!
Idź.
Mówiłem, że ich obudzimy!
Run.
Są źli!
<laughs> Zdenerwowali się.
A. Jo, zdenerwowaliśmy tubylców!
Dobra, chyba... Jeszcze chyba się tak dobrze nie przebudzili, bo za nami nie idą.
A, to świetnie. Budzik jednak nie zadzwonił tak mocno, jak kurde my. Ale...
No niestety.
Dobra. To chodź zakończymy ten piękny odcinek rekinem. Chodź. Halo!
Przyszedł.
Poczekaj, to jeszcze się, ten, czekaj, bo się przywitamy. Cześć, siemanko, mój tubylce. Co uciekasz? Co uciekasz? Frajerze. Co uciekasz, frajerze? Przywitać się nie chcesz? Przywitać się nie chcesz z nowymi kolegami? Co? To ty ukradłeś mi syna?
Giń, frajerze! Giń! Legia Warszawa to najlepszy klub, śmieciu! Legia Warszawa! Czemu mi go zabrałeś?
Chodź, bierzemy ich spalimy.
Spalimy ich, bo oni są za Lechem. Jesteś w gronie.
Dom nam się pali! Dom, nie pal się.
Dobra, to... No... Przeżegnaj się ładnie.
No, tym miłym akcentem palącego się właśnie tutaj trupa.
Śmiecia.
Kończymy, kończymy ten odcinek.
Tak, do widzenia! Do widzenia!